O, tu Wam zakryję. Jak sądzicie? Co to jest? Cześć, witam Cię w moim garażu. Za mną moje BMW, którym jeżdżę już od paru lat i znam je na wylot. A Ty, jak oglądasz ten film, to jesteś zainteresowany motoryzacją. Nie zawsze tak ekstremalną jak auto za mną, czy tak ekstremalną jak auto z przodu przede mną, ale masz swój samochód i chciałbyś pojechać nim na trackday'a albo na Nürburgring na Tourist Fahren. Ten odcinek nagrywamy ze względu na to, że dostaję bardzo dużo pytań. Dużo osób chce się dowiedzieć, mam auto typu BMW M3, Ford Focus ST, Renault Megane, Clio, czy może Golfa R, Audi RS3. Chciałbym pojechać na tor, ale co zrobić, żebym wrócił z niego z uśmiechem na twarzy, a nie z problemami? Bo samochód, który jest przystosowany na drogę, ale ma dopisek RS albo S, to nie zawsze znaczy, że nadaje się do jazdy na torze. Podzielę ten tutorial na parę etapów. Zaczniemy na początku od samochodów, które ja bym wybrał na tor, które moim zdaniem są idealne. Oczywiście przekrój jest szeroki, bo mamy auta za milion, za 1,5 miliona, mamy auta za 100 tysięcy, za 200 tysięcy, za 400 tysięcy, więc tego jest bardzo dużo. Ale zaczynamy od tego, co w moim sercu najbliżej i z czym mam najwięcej do czynienia. Pozwólcie, że wyjmę sobie moją ściągawkę, bo temat jest obszerny. Auto, które uważam nadaje się prosto z salonu na tor, to jest Porsche GT3 RS. Porsche GT3, Porsche GT3 RS. RS to jest wiadomo najwyższy poziom. Oczywiście są takie abstrakcje jak GT3 RS 992 w pakiecie Weissach, ale to już mówimy o osobach, które mają, można powiedzieć, nielimitowany budżet na takie zabawy. To jest auto, które jest na ten moment najszybszym samochodem w tej swojej oczywiście klasie. Można powiedzieć, że wyjeżdżasz nim na tor i bez problemu wracasz do domu. Wiele razy spotykam ten samochód na torze w Poznaniu. Jak byłem na Nürburgringu, to najwięcej tych samochodów jeździło. W tym aucie, jakbym mógł polecić, to na pewno wymieniłbym klocki hamulcowe na Manthey Racing, bo jak dobrze wiecie, hamulec jest najważniejszy w samochodzie, bo jeżeli Wam się zagotuje, Wam się zeszkli klocek, no to nie wyhamujecie auta. Miałem w zeszłym roku taką sytuację, że jeździłem 991.2 GT3 cywilnym i były tam zużyte klocki hamulcowe. Założyliśmy nowe hamulce, nowe klocki, nie były to hamulce z Mantheya, no i niestety one spuchły.
Hamulec był bardzo nieprzewidywalny, trzeba było hamować wcześniej, później go dociskać, bo nie wiedziałeś, czy auto wyhamuje, czy nie. Później osobiście wybrałbym BMW M3, BMW M4. Moim zdaniem są to bardzo dobre wozy. Drobna, delikatna zmiana i samochód nadaje się do jazdy po torze. Szczególnie Nürburgring, który ma długie odcinki prostych. Później samochód troszkę tańszy, Audi RS3, ta najnowsza ewolucja, ona bardzo fajnie się prowadzi, szczególnie w trybie drift. Samochód pozwala, delikatnie zachowuje się jak auto tylnie napędowe. Podobny przedział cenowy, wróć, to nie jest podobny przedział, no, schodzimy 100 tysięcy taniej. Audi S3, Volkswagen Golf R. Myślę, że to są bardzo podobne konstrukcje, a później mamy Megankę RS, Honda Civic Type R. Oczywiście najmniej budżetowo wychodzi Mazda MX-5. Nie miałem osobiście do czynienia z tym samochodem, więc nie chciałbym go skreślać, ale nie chciałbym też opowiadać głupot o tym samochodzie. Podstawowe zasady, jeżeli jedziemy na tor. Co sprawdzić w aucie, jak je przygotować i nieważne jak samochód mamy, czy mamy to GT3 RS, czy mamy Mazdę, czy może BMK. Uważam, że podstawą to są hamulce. Świeży klocek, świeża tarcz. Oczywiście to nie jest tak, że zakładamy to wszystko i od razu dzida na tor. Trzeba zrobić 100 km w aucie na ulicach albo gdzieś tam na odcinku zamkniętym, dotrzeć te hamulce, zagrzać je, wychłodzić, zagrzać, wychłodzić. Dokładnej procedury nie będę opowiadał, bo w każdym samochodzie to inaczej wyglądać, każdy zestaw klocków i tarcz inaczej się układa. Generalnie ważne jest, żeby to ułożyć. Później sprawdźmy, czy płyn hamulcowy jest świeży, czy mamy wystarczającą ilość. Wraz z tym, jak będzie klocek się zużywał, płynu będzie coraz mniej w zbiorniczku i tam musi tego płynu wystarczyć nam na cały dzień jeżdżenia, więc płyn musi być świeży po to, żeby też się nie zagotował. Kolejny aspekt, opony. Opony muszą być również, najfajniej jakby były świeże, możecie pojechać na czymś takim w miarę zużytym, ale ważne, żebyście skorygowali po pierwszym przejeździe ciśnienie, bo na pierwszym przejeździe wzrośnie nam od razu ciśnienie w oponach. Ważne, żebyście je opuścili. Ja sugeruję Wam około 2,2 bara na ciepło. My jeździmy około 1,80 na slicku, ale to jest zupełnie inna opona. Każdy wedle swoich odczuć. Oczywiście pomijam pomysły jeżdżenia samochodami, które nie są sprawdzone wcześniej, które mają luzy gdzieś na wahaczach, które mają wyjechane amortyzatory. Takie samochody oczywiście odpadają w ogóle z jazdy na torze, bo jest to po prostu niebezpieczne. Jak już wiemy, że Porsche GT3 RS, GT3 jest idealnym samochodem na tor, to tutaj pomijając klocki hamulcowe nie zmieniałbym nic. Sugeruję delikatnie, jeżeli jeździmy tym samochodem tylko na torze, zmienić geometrię po to, żeby samochód lepiej przyjmował nam długie łuki, żeby po prostu, wyobraźcie sobie, że mamy oponę i ona, jeżeli jeździmy na wprost, to największą przyczepność ma, jak kąt jest mały. Im więcej jeździmy w zakrętach, tym dodajemy tego kąta po to, żeby jeżeli auto nam się pochyla, dociskało większą powierzchnią tej opony. Więc to jest stosunkowo tani zabieg, jest niestety uciążliwy na długich trasach, ale pod tor dobrze to zmienić. Fajnie by było założyć dobrą oponę. Mamy kilka modeli, które się tutaj wyświetlają. Ja osobiście miałem możliwość jeżdżenia na Dunlopie Diereza. Wiem, że to była najszybsza opona, nie wiem czy nadal jest, z homologacją drogową. Jeżeli chodzi o Nürburgring, to jest bardzo dobra opona na Touristfahren. Jeżeli mówimy o Poznaniu, o trackdayach, możecie sobie założyć nawet oponę typu slick. Tylko slick, pamiętajcie, jest do 18. Zazwyczaj jest to 18 w różnych szerokościach, o różnych profilach. Później wchodzimy w półkę o połowę tańszą, czyli BMW M3, M4. W tym samochodzie możemy troszkę zaszaleć. Porsche przygotowuje auta typowo na tor. BMW daje auta sportowe, super driftowozy, ale niekoniecznie to są samochody, które wytrzymają cały czas non-stop jazdę po torze. Sugerowałbym założyć oczywiście wyczynowe klocki, wyczynowe tarcze. Zacisk może zostać, bo nie jest to najważniejsza rzecz, ale w pierwszym etapie na pewno założyłbym, jest to niski koszt, chłodzenie tarcz z przodu. Pozwoli to wychłodzić na prostych tarcz i będziemy mieli przygotowany hamulec do hamowania z długiej prostej. Następny etap takiej zmiany w takim samochodzie w BMC to jest założenie przewodów hamulcowych w oplocie. Chodzi tylko o tą część, która łączy nam przewód stalowy z zaciskiem. Ważne, żeby on był w oplocie, ponieważ jeżeli będziemy generować duże ciśnienie, płyn się będzie rozgrzewał, guma staje się elastyczna i wtedy ważne, żebyśmy mieli ten hamulec bardzo dobry, żebyśmy mieli feeling, żeby on nie wpadał nam. Bo może się zdarzyć tak, że na przykład przez to, że nam spęcznieje przewód, zmieni nam się balans hamulca przód-tył i zacznie nam bardzo wariować ABS. Nadal najtańszą modyfikacją będzie wyjęcie z auta niepotrzebnych elementów. Co mam na myśli? Naprawdę na torze jeździmy samemu albo z jednym pasażerem. Z czterema bym nie próbował, nie zawsze Was wpuszczą. Na Touristfahren Was wpuszczą, ale jeżeli jedziecie typowo, żeby pojeździć, chcecie się w to bawić, No to będziecie jeździć samemu. Czyli masa wrogiem przyspieszenia. Usuwamy tylną kanapę, tym sposobem jesteśmy w stanie 24 kg wyrzucić. Mówimy o siedzisku, mówimy o całej kanapie, możemy też pokusić się o wyrzucenie pasów. To powinno znacząco zredukować nam masę. Jeżeli już wyjmiemy tą kanapę, fajnie by było mieć dobry feeling w fotelu. Wielokrotnie jeździłem seryjnymi samochodami po torze i wiem, jak duży problem jest to przeciążenie w zakręcie. Ja osobiście sugerowałbym założenie fotela trackdayowego, ale wystarczyłoby w niektórych przypadkach założyć pasy szelkowe, takie motorsportowe. Przykręcić je w standardowe mocowania pasów na tylnej kanapie, przykręcić je od boku, na dole i to pozwoli Wam sztywno siedzieć w fotelu i nie będziecie latać. Kolejnym upgrade'em, kolejny poziom już taki stage 3 załóżmy, jest założenie zawieszenia. Może być to Öhlins, może być to KW, może być to tak naprawdę każde inne zawieszenie gwintowane. Nie chcę sugerować konkretnych marek, to wszystko jest subiektywne. Powiedziałem te najbardziej popularne. Fajnie by było wymienić też stabilizator po to, żeby samochód lepiej wybierał nierówności, żeby opona miała więcej docisku, więcej przyczepności w zakręcie. Osobiście nie bawiłbym się w rozwiązania typu podnoszenie mocy, zakładania lepszych filtrów stożkowych, robienia map, bo uważam, że to wszystko, co zmieniamy poza fabryką, jeżeli chodzi o moc, generuje dużo ciepła. I podniesiecie 50 koni, nie wyczujecie tego na prostej, bo najwięcej czasu zyskacie na zakręcie, a auto może Wam się przegrzewać. Może Wam się przegrzewać skrzynia, może Wam się przegrzewać dyfer, olej, więc wspomaganie <laughs> chociażby, więc osobiście nie szedłbym w zmianę mocy. Jak posiadasz więcej niż jeden samochód, zaczyna się pojawiać problem, gdzie go będę trzymał, kto będzie o niego dbał. Wtedy pojawia się rozwiązanie, które właśnie Wam pokazuję. Hala magazynowa, która jest ogrzewana, która jest zamknięta, monitorowana 24/7. Jeśli chcesz, tak jak ja, zadbać o swoją perełkę, tutaj pojawi się Instagram, mail i zapraszam do kontaktu. I uważam, że tak przygotowanym samochodem jesteście w stanie fajnie sobie pojeździć. Samochód nadal ma wartość, nadal jesteście w stanie go używać przy niektórych przypadkach jako daily. Cały czas mówimy o świeżych samochodach, a nie o takich dwudziestoparoletnich BMK. Kurde, to 26 lat już ma prawie. No, starsza ode mnie jest. Są dwie grupy osób, które jeżdżą. Ja ich rozumiem, bo każdy ma inny budżet, każdy ma swój pomysł. Możemy coś zrobić, co będzie bardziej pro. Popatrzcie, 26-letnie auto jest tak samo szybkie jak nowe Porsche GT3 Cup. Tak samo To było zbyt mocne słowo, ale 3 sekundy jest wolniejsze. I tylko że wcale nie kosztowało dużo taniej. I dużo osób, które robiły projekty różnego rodzaju, pomyślały sobie, a zbuduję sobie E92, zrobię je pod tor. A kupię sobie 4.6 S54. I później okazuje się, że jak zaczynamy robić ten samochód, to żeby go porządnie przygotować do jazdy, żeby był bardzo szybki, potrzebujemy włożyć bardzo dużo kasy. Ostatnio rozmawiałem z takim znajomym, który chciał zrobić sobie auto na tor, Traktula, i mówi, a bo mam taką BMK M4 i tam muszę parę rzeczy zrobić. I mówię, słuchaj, po pierwsze, będzie ci to bardzo dużo kosztowało, bardzo dużo czasu ci to zajmie, nie wyrobisz się na ten sezon, będzie to problematyczne w obsłudze. Jak zrobisz ten samochód tak fest, to będziesz musiał pomyśleć o chłodzeniu tego, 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 tego i tak naprawdę nici z tej twojej jazdy będą. Kup sobie na przykład, dorzuć na przykład, nie wiem, 200-300 tysięcy, kup sobie GT4, GT4 RS i będziesz miał spokój. Wymienisz klocki i będziesz mógł tłuc po torze. Ale to mówimy o takich już dosyć dużych zabawkach. Wiadomo, masz już auto, masz Megane RS, chcesz je przygotować na tor, ale też będziesz je używał na co dzień. To wtedy ta pierwsza opcja. Wymiana klocków na lepsze, założenie chłodzenia do hamulców, zadbanie o ogumienie, pokusić się o dobrą oponę, wymienić oplot w hamulcach, zredukować masę, bo to możesz też zawsze zrobić. Wykręcić, wkręcić kanapę to nie jest dużo czasu i możesz jeździć niedużym kosztem. Więc zawsze będą różne grupy budżetowe i na przykład przy tym oto Batmobilu potrzebujesz dwóch mechaników, inżyniera i sztab sprzętu. Mogę Wam jakoś zaspoilerować, poczekajcie, co by tutaj zrobić. Coś Wam przyniosę. O, tu Wam zakryję. Jak sądzicie? Co to jest? Napiszcie w komentarzu, a w następnym odcinku zobaczycie, co tutaj u nas się skrywa. Ktoś, kto nigdy nie siedział w samochodzie sportowym, nie zrozumie tego, jak dużo to emocji daje. Mamy rok 2026. Wchodzą do nas nowe przepisy. Nie każdy się z nimi zgadza w 100%. Ja uważam, że niektóre zapisy mają sens, inne są dosyć słabe. Powoli jedynym miejscem, w jakim możemy poczuć moc samochodu, staje się tor. Tor, których mamy w Polsce mało w skali całej Europy i o które trzeba walczyć, żeby nie zniknęły z naszej mapy. Dlatego cieszę się, że budujemy tą społeczność i możemy pokazywać motorsport, bo tylko najbliżsi wiedzą, jak dużo energii to kosztuje. Więc jeżeli zgadzasz się z tym, pamiętaj o tym, żeby zostawić subskrypcję i lajka, bo pozwala nam to dalej się rozwijać i wiemy, że to, co robimy, ma sens. Wszystkich zapraszam serdecznie na trackdaye.
I nie chcę Wam powiedzieć konkretnie, której firmy. Ważne, żebyście poszukali w internecie, przyjechali na tor, czy to w Poznaniu, czy to na Silesię, a może od razu na Nürburgring i przetestowali to. Pamiętajcie oczywiście o kasku, o rękawiczkach, bo to jednak dużo daje tego feelingu. Załóżcie buty z małą podeszwą i wyślijcie mi na Instagramie wiadomość, jak było. Tylko pamiętajcie, nie podpalajcie się i nie oglądajcie moich onboardów, bo ja to robię od dziecka, a dla Was jest to pierwszy raz. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.